Mariusza zrobimy iście niesamowitą bestię. Znaczy ogólnie ciekawostką jest to, że ten człowiek był kiedyś zajebiście duży, zajebiście silny i z tego zostało, że jest.
Także zamysł tego projektu jest taki, że wracam do formy, odbudowywuję swoje ciało, kondycję, no i tu będziemy starać się Wam pokazać na przestrzeni czasu.
Dokładnie, słuchajcie, stwierdziliśmy sobie z Mariuszem, siedząc przy alkoholu, że dobrym rozwiązaniem będzie więcej nie pić tego alkoholu i iść na trening. Zasadniczo ja nie jestem w jakiejś specjalnej formie, jest mi jakaś połowa tego, co była, a Mariusza to jest dosłownie jedna trzecia w porównaniu do tego, co było kiedyś w prime, jak był naprawdę, było z niego kawał dużego człowieka, nie?
Teraz jest kawał ciastka z kremem.
Ogólnie w tym temacie jest jedna wielka ogólnoświatowa afera.
Moja jest tylko racja, bo nawet jak jest twoja, to moja jest mojsza niż twojsza. Że właśnie moja racja jest racja najmojsza!
To jest dobre, to jest złe, trenuj tak, trenuj tak, trenuj inaczej.
Ja przez cztery lata naprawdę nie odtwarzałem nic poza lokomocją i to też w małym wymiarze, bo dziesięć tysięcy kroków to wpadało rzadko kiedy. Mam auto do sprzedania, chciałbym robić więcej kroczków. Jeżeli są chętni, zapraszam na D M Phaeton dwa tysiące szósty rok, full opcja.
Fajne, fajne i zadbany, ładny.
Tak, ładny, zadbany.
My zostawimy tutaj na tablicy, ciekawe co będą mówić po weekendzie.
Tak, swoją drogą pozdrawiamy chłopaków i całą siłownię ze Strength Coach. Do wszystkich całuski, nie spinajcie łopatek, pamiętajcie, to jest najważniejsze w benchu.
<laughs> Ale zło. Trening stricte hipertroficzny nie jest, znaczy inaczej, może być celem samym w sobie, a może być drogą do celu. Jeśli mamy zbudować po prostu dużego dzika albo dużego króla, to potężnego, o kurwa, potężnego króla, to będzie rozwój tego, będzie celem nadrzędnym, ale ten cel nadrzędny praktycznie będzie szedł w parze z tym, żeby nie być dużym, wielkim, słabym kołkiem, który się nie umie podrapać po plecach, a przy mocniejszym ruchu dzieje się kuku.
Króla, króla dzików.
System nie, nie ma żadnego znaczenia, system nie daje nam prawie żadnych informacji, oprócz tego, jak rozłożyliśmy partię, ale i tak to dalej w kwestii progresu nie ma znaczenia. Dlatego to, co ja tworzę, nie wiem, nazywam właśnie taką hybrydą między full body workout, splitem, dlatego to sobie nazwałem modelem koncepcji hipertroficznej, bo tak sobie to stworzyłem.
Dokładnie.
To przy twojej masie mięśniowej, która jeszcze się tam zachowała pod tymi zwałami ciepła,
Tak. No, ale będę miał dobrze na zimę.
no to ta dwugłowe, bo są deficytowe. Kolejny, łydki.
A wiecie, dlaczego łydki warto robić na początku? Bo jak macie na końcu, to kurwa idziecie do domu i ich nie robicie.
Tak jak zapowiedzieliśmy na początku, liczymy, że Wam się spodoba. Jeżeli macie jakieś sugestie, yy, jakieś pomysły, to śmiało zamieszczajcie je w komentarzu yy, pod nagraniem. Ja z góry pragnę Was przeprosić za wideo, które będziecie musieli obejrzeć z moim udziałem i z brzuchem, na którym <laughs> będziecie musieli patrzeć. Nie przepraszam Was. Mam nadzieję, że oczy Was nie będą piekły.